Minął miesiąc od czasu, jak wrzucałem film, więc czas na kolejną część. Tym razem Zumbuick, betonowanie Zumbuicka. A, y, subskrybuj, lajkuj, komentuj. I dziękuję za subskrypcję, lajkowanie i komentowanie.
Halo, halo, budowa wjeżdża! Budowa! Budowa! Au! Au, au! Uuu! Głowa w betoniarce!
No i dobra, przygotowuję też tył pod podkładowanie. Także tu jeszcze troszkę klepnę, jak podszlifuję z drugiej strony yy, spawy, to jeszcze tu będę mógł to przeklepać. Tak samo tutaj delikatnie yy, te tutaj takie fale, o, co są po spawie, to też jak szlifnę od drugiej strony ten spaw, to będę mógł to ładnie yy, przeklepać młoteczkiem. Ale ogólnie
W czwartek w całym kraju słonecznie, tam minus dwa, zero na Suwalszczyźnie, do czterech na zachodzie.
jest całkiem fajnie. Szlif też tutaj rynienek
Południowy i południowo-zachodni. Program trzeci.
ogarnięty. Zostało nam jeszcze do przerobienia tutaj mocowanie tych osłon na koła. Dobrze. Furanerkę mamy lekko podtynkowaną i zanim wrzucimy ją w epoksyd, to jeszcze spasujemy te nakładki. O. I tutaj jeszcze dokupiłem jeden taki cynsik, który spawam tutaj z przodu zamiast bolczyka, czyli będzie na dwie zasuwki i tutaj na trzy bolczyki u góry. Także myślę, będzie się działo konkret. Tu już mam to wymierzone. Zaraz będę sobie cykał i sprawdzał, jak to będzie spasowane. I z drugiej strony będę musiał zrobić to samo, już tam mam wstępnie zaczęte.
No i jak to zrobię, to będę mógł wtedy siknąć to epoksydem. Na to jeszcze rzucimy natrysk, dotrzemy i zobaczymy, jak to będzie. Widać, są jeszcze przecierki. Także w sumie dużo tego towaru nie trzeba było tutaj dać. No ale wiadomo, no takie miejsca zawsze trzeba troszkę podrównać. Szczególnie, że wcześniej on już był mocno polepiony. No, zobaczymy. To będzie też matowy kolor, więc wiadomo, że yy, no na macie to troszkę mniej widać. Ale postaramy się zrobić to jak najlepiej się da. Także tak, zaraz tutaj będziemy to pasować. To tak średnio pasowało, też musiałem to ponacinać. Yy, z tej strony jeszcze będę musiał go trochę tutaj zmodyfikować. Mam ten zaczep przyspawany, także klapa już siedzi. Tu będę musiał poprawić yy, tylko otwór, żeby ta zasuwka głębiej się zamykała. No i tak jak widać, mniej więcej tą szczelinkę już mamy yy, ustaloną. Tutaj musiałem delikatnie naciąć i zaklepać ten rant, a tutaj będę delikatnie zaraz nacinał i z kolei ten rant tutaj na tej klapce podnosił do góry, no i zaleję, oszlifuję, żeby tutaj zrównać, żeby i szczelinka, i ten kształt tej zaślepki zgadzał się z otworem po prostu nadkola w błotniku. Dobra, z tej strony zrobimy dokładnie to samo, czyli tutaj dodamy sobie suwaczek i dołożymy sobie dwa bolczyki. Ja już wcześniej dołożyłem jeden bolczyk, no i też tutaj widać, że delikatnie już modyfikowałem kształt, żeby to pasowało. No ale zrobiłem sobie miesiąc przerwy i gdzieś te bolczyki zgubiłem. Ale dobra, na początku zaczniemy od tego, że wspawam sobie ten suwaczek i, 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 i wtedy dorobimy bolczyki. Tu już mam blaszki przygotowane do mocowania bolczyków. A, jeszcze muszę sobie dorobić, bo z tej strony nie mam tego. No ja to mniej więcej tutaj, mniej więcej to tak pasuje. E, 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 no dobra, będziemy musieli jeszcze klepnąć młoteczkiem. No i to, dorobimy tutaj dwa jeszcze bolczyki, suwaczek. No i będzie git, pospawamy. Pospawamy i będzie gitarka.
I będzie gitarka. Dobra, zaczynamy. Zaczynamy od suwaczka. Jak wstawimy suwaczek, to będziemy mogli dorobić bolczyki. Już tu ma nawet mam porobione wycięcia na bolczyki. Tylko gdzie ja te bolczyki przejebałem? Niech ja pomyślę. Nie, no zrobimy nowe. Zrobimy nowe. No i dobra, druga strona też jest poprawiona, zawieszona już na uchwytach. No i co? I możemy przygotowywać do podkładowania całość w końcu. Co tu nam zostało? Ogólnie auto już mam przygotowane, żeby wrzucić jeszcze raz epoksyd. No musiałem tutaj podrównać, tak jak widać. <clears throat> Zostało mi jeszcze, zostało mi jeszcze zaspawanie otworków po yy, starym mocowaniu ramki. Wyrównanie tutaj ramki szyby, bo będę chciał dać szybę klejoną, hartowaną. I ogólnie szyba będzie dana płaska, więc muszę tutaj delikatnie podgiąć yy, tą dolną ramkę, jeszcze zanim będę malował. No i co, zaspawać te otwory. Później na szybę będzie nałożona ramka taka, zaraz pokażę. O, taka ramka. Cyk. I tą ramkę delikatnie zmniejszę tak, żeby bardziej przylegała do szyby. I wtedy ta płaska szyba fajnie będzie z tym kształtem tutaj współgrać. Także taki plan na dziś. Zaczniemy od tego, że zaraz tutaj podspawamy jeszcze te dziurki. Dmuchniemy sobie spawareczkę. Dmuchniemy sobie spawarkę, żeby ją odkurzyć. No trochę się tu zakurzyło przez tą robotę. Zaraz ją uruchomimy.
Kompresor trzeba było podłączyć. Gdzie my w ogóle się z masą podepniemy? Wszystko kurwa pod górkę. Gdzie my podepniemy tę masę? Panie, gdzie pan podepniesz masę, kurwa? Tego jeszcze nie. Tak, ale musimy włączyć kompresor, bo będziemy musieli sobie chłodzić. Cykniemy, od razu dmuchamy, żeby schłodzić sobie yy, to miejsce, bo tak, mamy yy, cynę, no i szpachlówkę yy, i podkład, więc żeby jak najmniej stopić cyny i opalić szpachlówki, musimy sobie dmuchać powietrzem. Zresztą tak jak zawsze i tak jak pokazywałem, jak spawać doczołowo. Tutaj są filmy ze spawaniem doczołowym, jaki też film będzie z przerabianiem tej ramki, także dosyć dużo filmów już jest. Zapraszam do obejrzenia pozostałych treści. Dobra, muszę dorobić mocowanie do zamka z kobelek. Mam oryginał, <clears throat> no ale wiadomo, tu zupełnie się zmieniły kształty, więc teraz, żeby sobie móc wymierzyć go, wsadzę sobie kamerę z funkcją nagrywania i zaraz sobie nagram, zobaczę yy, i zobaczę, jak on mi tu leży, czy mi brakuje, czy w którą stronę mam go przesunąć i takie tam. Także teraz w razie czego wezmę sobie śrubokręcik, jak mi się zamknęło, ale nie zamknie mi się, bo wiem, że tak powinno być przy zamknięciu. O, zaraz będę wiedział, bo mi się ładnie nagra, ile to ja muszę tu go przerobić, dorobić i zaraz to przerobimy. Tu musiałem usunąć oryginalny dźwięk, bo w tle leciała muzyka z radia, a to by spowodowało roszczenia o prawa autorskie. Tak więc widać co widać. Tutaj jeszcze, zanim zacznę nakładać kolejną warstwę epoksydu, zamykać to wszystko, co nakładałem, żeby podrównać tutaj te elementy. Jeszcze będę musiał dospawać rancik, bo yy, oryginalnie klapa, nie wiem czy to będzie widać, ale zaraz pokażę. Oryginalnie klapa ma rancik i ten rancik się tutaj schodził, yy, znaczy nie klapa, tylko ten pas tylny oryginalnie miał rancik i on się tu schodził przy zamku, ale w momencie, kiedy mamy to przestawione pod innym kątem, yy, nie muszę mieć tego tutaj wgłębienia. I zaraz sobie przygotuję blachę, którą tutaj wstawię.
Żeby po prostu woda, która będzie zaciekała, nie leciała nam do bagażnika. A właśnie jak już założyłem zamek, to wiem, że mi tutaj nie będzie to kolidowało, więc yy, elegancko. Elegancko, zaraz to zrobimy. Akurat ze starego kawałka starego papieru, którym szlifowałem, zrobię sobie zaraz szablon. Szablon. My friend. Zrobimy sobie szablon. Pyk, pyk, pyk. O. Szablon. Kurde, mogę wziąć markera, ale też będzie ok. Też będzie ok ołóweczkiem. Tutaj zaraz sobie przyłożę poziomicę i zrobię sobie równą kreskę u góry, ale mam ten dolny kształt. Mogłem wziąć w sumie coś sztywniejszego. Mogłem wziąć coś sztywniejszego, ale dobra. Szablon. Kume, kume, kon. Kekon, szablon. Szablon, kekon, kon. On szablon. Jebut, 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 jebut. On szablon. Kekon, szablon. Dobra, tu i tu. Tu i tu. Trochę będziemy musieli podszlifować ten epoksydzik, ale nałożymy jeszcze świeży. Czy na oko? Aha, tu możemy sobie po tym pociąć, dobra. To utniemy sobie to na oko. A i tak jak będziemy to przeszablonowywać sobie na blachę, to wtedy sobie poprawimy. To akurat widzę po tych logach Nortona, yy, że w miarę równo wycinam. No i taki kawałeczek blaszki. Myślę, że wezmę, yy, co ja mam? Dwójkę, trójkę. Nie no, z trójki to nie bez przesady. Z dwójki sobie wytnę ten pasek i go tutaj lekko zedrę ten epoksyd, cyknę sobie i będzie akurat idealne zabezpieczenie przed wodą. I uszczelka będzie dobrze przylegała. Także, także tak. Dobra, mam taki kawałek dwójeczki, także wytniemy sobie to z dwójeczki, już sobie to odrysowałem. I zaraz będę wycinał i spawał. No i dobra, <clears throat> wyciąłem to z dwójeczki.
Zrobiłem sobie tutaj taki lekki zapas, żeby móc sobie przytrzymać. No. I tak będę mógł to spawać. O. A później zetnę sobie ten tutaj naddatek, w którym będę trzymał. I teraz tak, muszę sobie odczyścić delikatnie i też będę dmuchał powietrzem, żeby nie rozgrzać i nie palić tego, co już tutaj jest zrobione. Dobra, i tutaj teraz będziemy spawać to. W tej chwili ustawimy z kolei inaczej napięcie, czyli mniej posuwu, a więcej prądu, żeby po prostu szybkim strzałem stopić ze sobą dwa elementy. I tutaj to zależy nam na prędkości, żeby zrobić, osiągnąć dobry przetop przy, no szybko, w szybkim, przy, przy szybko. Przy małym pyknięciu, żeby od razu przyłapało, krótko mówiąc, potocznie. No i będziemy też dmuchać, żeby jak najmniej opalić ten element. Jak widać, blaszka leży idealnie. Że teraz sobie ją przytrzymam, właśnie ją troszkę wytegowałem. Nawet jeszcze trochę mniej drutu. Jeszcze mniej drutu i jeszcze więcej prądu. Chociaż prąd w sumie może jest dobry. Skręciłem drut. Też ważne, żeby łuska była w miarę czysta. Trochę więcej prądu jednak. Lekko sobie podkręcimy prąd. Nie podaję wartości, bo to trzeba wyczuć po prostu swoją własną spawareczkę. Znaczy inaczej, no ja tutaj mam dziewiętnaście woltów ustawione w tej chwili, e, czyli dość dużo już prądu. I posuw mam trzy, dwa, tak? Tak, trzy dwa metra na minutę. Yy, także, także tak. Zobaczymy.
To już jest ok, dobra. No i teraz cykamy. Za dużo temperatury. Za dużo temperatury, bo opaliłem epoksyd. Yy, ale możemy dać trochę jeszcze więcej drutu, delikatnie. Czyli zrobimy trzy sześć. Dwa strzały i chłodzimy. Dwa strzały i chłodzimy. No, nie będę was zanudzał. Jak pospawam, to nakręcimy. No i dobra, cyknięte. Trochę się posmarkało, bo nie było to perfekt doczyszczone. Tylko tutaj się opaliło troszkę mocniej, za mocno przygrzałem. Tak ładnie epoksyd nigdzie się nie przypalił. Szlifniemy to zaraz. Podszlifujemy tutaj to i będziemy mogli zamalować, zapodkładować.
Będzie git. Będzie git, będzie git, będzie git. Jeszcze muszę tutaj cyknąć raz, dwa, dwa miejsca, trzy. Trzy miejsca, no i ściąć i będzie git. W ogóle myślałem, że do klapy tylnej będę musiał dołożyć siłowniki, z uwagi na zmieniony jej kształt, żeby się unosiła, ale seryjne, oryginalne druty, które powodują, że ona się utrzymuje jakby spokojnie, działają. No tu już się nie zamykała, ale w takiej pozycji się będzie trzymać. Także idealnie, nie będę musiał nic dodawać. Jeszcze mam możliwość napięcia mocniej tych drutów, yy, przez co podczas uchylenia ona się będzie w ogóle sama otwierała do góry. Wystarczy tylko przekręcić. Tak więc fajowo. No, super. Super. E, U, E, R. Tak jak widać po nałożeniu epoksydu, jeszcze troszkę podrównałem te miejsca. No, teoretycznie zeszłoby mi to po natrysku, ale, ale też mam trzy puszki natrysku na całość, więc w sumie stwierdziłem, jak mam jeszcze odrobinę szpachlóweczki, to jeszcze troszkę podrównam, bo na epoksydzie było widać delikatnie jeszcze, gdzie można poprawić. To też jest taki, taka metoda, mm, którą ja stosuję, że dochodzę do pewnego etapu i jak już czuję się przemęczony, no to zamykam samochód na przykład w epoksyd, czyli tutaj w izolator primer z serii klasikowej Novola i od razu jest przyjemniej pracować dalej. Jakby na nowej kartce papieru zaczyna się robotę. I właśnie wtedy takie delikatne jeszcze wyrównania po prostu tak o wchodzą. Co, mamy klapę spasowaną, zamek przerobiony. Teraz akurat jest bez, yy, bez uszczelki. Wcześniej założyłem sobie włókninki, przykleiłem, które mi symulowały grubość uszczelki. Yy, no i co? Jeszcze drobne rzeczy. Tak naprawdę yy, przymatuję sobie wszystko trzysta dwadzieścia na bączku. I co? I jeszcze raz zamknę to epoksydem. Głównie tutaj te przecierki, czyli tym izolatorem. No i na ten izolator dam natryskówkę. Tak, i po natryskówce wtedy polecimy. Zobaczymy. No już dwieście, dwieście dwadzieścia chyba mam, czy dwieście czterdzieści, dwieście dwadzieścia chyba mam papierem. Później znowu krążek i na to już pójdzie akryl. Tak.
Zapraszam do obejrzenia pozostałych filmów na kanale.